Scusate, le nostre polpettine non sono ancora pronte.
Przepraszam, czy nasze pulpeciki jeszcze nie gotowe? Już są ciepłe. Te cztery są dla was.
Io sono stata chiara.
Mówiłam jasno, zamówiłam po jednym.
Ne avevo ordinato una al pollo, una al maiale, una al vitello e una con le mandorle.
Skóry, z cielęciny, wołowiny i z migdałami.
E avevo chiesto che fossero fritte nel forno caldo.
I prosiłam, by usmażyć je na gorącym maśle. A ja prosiłem o drugi z ostatniego rzędu, ten największy, tak, ten z miodem.
Ricoperto di miele.
Nie zabierzesz mi mojej kuleczki, nie rób tego.
E chi tardi arriva
Jak dla mnie wstyd zachowywać się tak w mojej obecności.
Che vergogna, voi due litigare davanti a me.
Dosyć tego, ja zabiorę tę.
Basta, lo prendo io.
Tego już za wiele. Ta duża jest moja, ja zawsze jem kuleczki z miodem.
Perché anch'io da piccolo mangiavo le polpette al miele.
Nie, to moja.
Se non obbedite ve la farò vedere io.
Powiedziałam, że ja ją wezmę.
Siete due bambini capricciosi.
Jesteście jak kapryśne dzieciaki.
E quelle me le prendo io. Tornate a casa.
Ten też biorę. Wracajcie do domu.
Oh,
Bierzcie ile chcecie, częstujcie się.
ma questo scherza.
To chyba żart. Powiedzmy, że to poczęstunek.
Ah, davvero? Lo accetto veramente molto volentieri.
Naprawdę? Przyjmiemy go chętnie.
Non dimenticherò mai la vostra cortesia.
Nigdy nie zapomnę twej uprzejmości.
Voi siete un uomo veramente meraviglioso.
Jesteś cudowny. Jak się nazywasz?
Qual è il vostro nome?
Jestem Bibi. Ale może mnie pani nazywać Bernardo.
Bernardo, lei mi piace. Le prometto che sarà il mio primo chef quando diventerò regina e ai vostri ordini ci saranno 12 aiutanti che faranno cibi per sua maestà e la sua corte addio.
Bernardo, podobasz mi się. Obiecuję, że gdy zostanę królową, będziesz moim szefem kuchni. A liczni pomocnicy, których zatrudnisz, będą gotować dla jego wysokości i całego dworu. Do licha, to zarządca naszego domu.
Accidenti, quello è l'amministratore di casa nostra.
Uciekajmy, nie mamy pieniędzy, by zapłacić zaległy czynsz.
L'affitto arretrato.
Idziemy. To ta paczka, która mieszka w naszej piwnicy. A niech to.
Maledizione, scappiamo!
Uciekajmy. Stać!
Oh, capo, capo!
Szefie!
Ma sì, scappiamo con comodo.
Wygodnie się w tym ucieka. Święta racja. Stać! Mały samuraj.
Tina, Arsenio, il capo, come sta?
Powiedz, Tino, jak się czuje szef? W porządku, teraz śpi.
Sto bene, ora dorme.
Siamo sfortunati, uffa.
Nie mamy szczęścia. Szefowi wyskoczył dysk i musi tydzień odleżeć.
Il capo deve stare in riposo per una settimana con una vertebra rotta. Ci hanno accusato di avere distrutto un negozio e la nostra paga di guardie se n'è andata tutta.
Oskarżono nas o zniszczenie sklepu i całą zapłatę za stróżowanie diabli wzięli.
Vi avevo detto di non accettare di fare le guardie semplici.
Uprzedzałam was, żebyście nie pracowali jako zwykli strażnicy.
Avete fatto solamente danni e poi il nostro è uno studio di detective molto apprezzato.
To przyniosło same szkody. A przecież nasza agencja detektywistyczna jest bardzo ceniona.
Ma abbiamo dovuto farlo per pagarci l'affitto.
Ależ musieliśmy się dodatkowo zatrudnić, by zarobić na czynsz.
Comunque questa polpetta ha un buon sapore. Serviti pure senza complimenti.
Miało to też dobre strony.
Ce l'ha data la commessa, che devo dire era molto carina.
Częstujcie się.
Ci ha aiutato ad alzarci e mi ha domandato quando possiamo rivederci.
Dostałem od sprzedawczyni. Była bardzo miła, chciała wiedzieć, jak się czuję i kiedy znowu się
Ne volete una anche voi?
Ti ringrazio, Beppe, ma non ho affatto appetito.
spotkamy. Dziękuję, Beppe, ale nie mam apetytu.
Sei molto gentile.
Jesteś bardzo miły.
Grazie. Ma è naturale essere gentili con i pronipoti.
Dziękuję. To normalne, że troszczymy się o naszych krewnych jako ich przodkowie.
Sono tutti antenati.
Nie sądzisz, Tino?
<laughs> Non credi anche tu, Tina?
Io credo che non sposerò mai un uomo come te.
Mówiłam już, że nie wyjdę za kogoś takiego jak ty.
Sei troppo sensibile alle commesse dei magazzini.
Jesteś uczulony na sprzedawczynię.
L'uomo della mia vita sarà Yato.
Mężczyzną mojego życia jest yattodetaman.
Davvero? Beh, non fa niente.
Naprawdę? Nic nie szkodzi.
Non mi piace come mi guardi.
Nie cierpię, gdy tak na mnie patrzysz.
Zitti voi due.
Cicho.
Ci sono dei segnali.
Słyszę sygnały.
Sento qualcosa. Il pavimento è in azione.
Mam przeczucie, włączył się pawi komputer.
Settembre, come mai ci metti tanto a farti dare una risposta?
Wrześniu, dlaczego nie ma żadnej odpowiedzi?
E credo che questa macchina, come me del resto, non abbia avuto abbastanza energia in questi ultimi tempi.
Myślę, że zarówno maszynie, jak i mnie brakuje energii. Pracujemy jak trzeba, a nikt nie daje nam pożywienia.
Lavoro come una persona che si mangia tutto lei senza dividere niente con me, ecco.
La risposta!
Jest odpowiedź.
Funziona.
Działa.
Cosmo Pavone nella manica di Roramiki, servo che è vissuto nella provincia di Owari nel 1553.
Paw kosmosu jest w rękawie Roramikiego, sługi żyjącego w prowincji Owari w roku 1553.
Per la provincia di Owari nel 1553.
No to ruszamy do prowincji Owari w roku 1553. W drogę!
Ci sono. È nella manica di Ramiki, servo che è vissuto nella provincia di Owari nel 1553.
Widzę. Paw jest w rękawie Roramikiego, służącego z prowincji Owari w roku 1553.
E muoviamoci a Bababubù, pronti a partire.
Jedziemy. Przygotuj się, robocie.
Pronti a partire.
Gotowi do odjazdu. Jedziemy.
Su, sbrighiamoci.
Pośpieszmy się.
Ecco la provincia di Owari, nell'anno 1553.
Oto prowincja Owari w roku 1553.
Oggi la prefettura di Aichi.
Obecna prefektura Aichi.
Siamo nell'epoca sconvolta dalla guerra civile.
To czasy wojen domowych.
Ecco due uomini destinati a governare il paese nei giorni futuri.
Oto dwóch ludzi, którzy w przyszłości będą rządzili tym krajem. Co z tobą, Saru? Zmęczyłeś się?
L'uomo a cavallo è Oro Kawasaki nell'età giovinezza.
Człowiek na koniu to Oro Kawasaki w czasach młodości.
No, non ancora, signore.
Nie, jeszcze nie, panie.
Io vi staccherò per ultimo. Ho ancora molta energia.
Przegonię cię. Rozpiera mnie energia.
Honda, soprannominato Saru, da grande diventerà Yamoto Suzuki.
To Onda, zwany Saru. Gdy urośnie, stanie się Yamoto Suzuki. Bez żartów.
L'uccello della pace è nella manica di quel ragazzo chiamato Saru.
Paw kosmosu jest w rękawie tego chłopca zwanego Saru.
Come avrà fatto a prenderlo lui il Cosmo Pavone?
Jak on złapał pawia kosmosu?
Oh, che male!
Jak boli.
Oh,
Co się stało?
mal di stomaco!
Boli mnie żołądek.
Oh,
To przykre. Co mógłbym dla ciebie zrobić?
Grazie, sei molto gentile.
Dziękuję, jesteś bardzo dobry.
Penso mi passerà presto.
Myślę, że coś znajdę pod jego kimonem.
Oh, grazie. Mi pare di aver trovato qualcosa sotto il suo kimono.
Chyba zaraz mi przejdzie. Dziękuję. Już pora, Saru.
Vengo subito.
Już idę. Uważaj na siebie.
Allora, prendo cura di te. Grazie, ragazzo. Ciao, signora, ciao.
Dziękuję, chłopcze. Żegnaj pani. Bezczelny, do księżniczki zwraca się pani.
Maledetto chiamare signora la principessa.
Principessa Lunedì, com'è andata?
Księżniczko poniedziałek, jak poszło?
Bene, tutto bene.
Wszystko w porządku.
Tutto bene.
Ottobre, e tu credi che quello sia il Cosmo Pavone?
Myślisz, że to paw kosmosu, październiku? Nie, myślę, że to żaba.
Ecco la casa di Kawasaki.
To dom Kawasakiego.
È mezzanotte.
Jest północ.
Chissà come si sentirà mamma tutta sola.
Ciekawe, jak się wiedzie mamie.
Mamma, ti prometto che un giorno ritornerò da samurai.
Jest całkiem sama. Mamo, obiecuję ci, że pewnego dnia wrócę do domu jako samuraj.
È un po' fresco stanotte.
Czekaj na mnie. Wyjątkowo zimna noc.
Nevica, ecco perché fa un freddo terribile, non è il momento di dormire.
Pada śnieg. Nic dziwnego, że taki mróz. To nie pora na sen.
C'è un gran freddo, ma tu sei un buon cavallo e io ti farò scaldare.
Jest bardzo zimno, ale ja cię ogrzeję.
Sì, sì, buono, bello, su.
Dobry konik.
Saru!
Saru,
Hai davvero un cuore d'oro.
masz naprawdę złote serce.
Ma chi sei?
Kim jesteś?
Sono lo spirito della neve.
Jestem duchem śniegu.
Il Signore mi ha mandato qui per compensare la tua generosità.
Pan zesłał mnie, bym wynagrodziła twoją dobroć.
Il signore ti ha mandato qui.
Pan cię tu zesłał?
Oggi nel bosco hai aiutato una donna che aveva mal di stomaco.
Dziś w lasku pomogłeś kobiecie, którą bolał żołądek.
Ah, quella signora.
Starsza pani.
Non era una donna anziana, ma giovane.
To nie była starsza pani, lecz młoda kobieta.
Il Signore ha apprezzato la tua gentilezza.
Pan zauważył twoją uprzejmość.
Cosa vuoi?
Czego pragniesz?
Il Signore esaudirà il tuo desiderio.
Pan wysłucha twych próśb.
Qualunque cosa tu vorrai ti sarà data.
Wszystko, czego zechcesz, będzie ci dane. Duchu śniegu, chciałbym ujrzeć jeszcze raz moją mamę.
Spirito della neve, voglio vedere mia madre ancora una volta.
<laughs> Oh, certo, ma a una sola condizione.
Oczywiście, ale pod jednym warunkiem. Dasz mi to, co trzymasz za pazuchą, a później będziesz mógł zobaczyć swoją mamę.
Dammi quello che hai in tasca e dopo potrai vedere tua madre.
Ma perché?
Dlaczego?
Non avere paura, devi obbedirmi.
Nie bój się, bądź posłuszny.
Cosa vuoi fare?
Co robisz?
Non vuoi rivedere mamma?
Nie chcesz zobaczyć mamy?
Non vuoi abbracciarla ancora una volta dopo che non la vedi da tanti anni?
Nie chcesz raz jeszcze jej uścisnąć po tym, jak nie widziałeś jej przez lata?
Anche lei vuole rivederti e riabbracciarti.
Ona również chciałaby cię uścisnąć. Nie możesz o niej zapomnieć.
Oh, non puoi certo dimenticarla.
Jest tak daleko, a ciągle o niej śnisz.
Hai fatto tanta strada, ma continui a sognarla.
Wkrótce ją odnajdziesz.
Tu la ritroverai e presto la rivedrai.
Znowu zobaczysz. Ucałujesz mamusię.
La mamma tua abbraccerai.
Mama zjawia się dzisiaj, by cię ujrzeć.
Oh, basta!
Dosyć!
No, ho giurato di non tornare a casa fino a quando non sarò samurai.
Przyrzekłem, że nie wrócę do domu, zanim nie zostanę samurajem.
Hai capito ora?
Zrozumiałaś? Do licha.
Maledizione!
Ma tu sei la signora di mezza età.
To ty jesteś tą panią w starszym wieku.
Non chiamarmi signora di mezza età!
Nie nazywaj mnie w ten sposób, denerwujesz mnie, mówiąc tak o mnie wrześniu, październiku.
Ti ho odiato perché mi hai chiamato così! Settembre, ottobre!
Wchodźcie! Czym możemy służyć? Ale mróz.
Ma chi diavolo siete?
Co to za diabły?
Ehi tu, un po' di cortesia, questa è la principessa Lunedì, la sorella maggiore del principe Sabato della dinastia dell'autunno, erede del regno di Calendar.
Hej ty, trochę uprzejmiej. To księżniczka Poniedziałek, starsza siostra księcia Soboty z dynastii jesiennej, następcy tronu Królestwa Kalendarza.
Adesso hai capito con chi stai parlando, brutto muso di mandorla che non sei altro.
Teraz rozumiesz, do kogo mówisz, małpia gębo?
Il regno di Calendar.
Królestwo Kalendarza? Nigdy o nim nie słyszałem.
Sentito?
Andiamocene!
Wracamy do domu.
Ma sono certo che presto o tardi sarà noto in tutto questo paese.
Uspokój się, prędzej czy później twoje imię stanie się znane w całym kraju.
Ehi tu ragazzo, dammi subito quello che hai nella manica, capito?
Chłopcze, oddaj natychmiast to, co chowasz w rękawie.
No, è una cosa troppo importante, me l'hanno affidata per averne cura.
Nie, to coś ważnego, nad czym powierzono mi opiekę. Chodź, malutki.
Maledizione!
Do licha, ty łobuzie.
Figlio di un cane, figlio di un
Ah, dannato ragazzo, ti tratterò come una scimmia perché sembri proprio una scimmia.
Przeklęty bękart, potraktuję cię jak małpę, bo chyba nią jesteś.
Aiuto!
Na pomoc!
Non lo sai che faccio 110 volte su 10?
Nie wiesz, że trafiam w cel 100 na 100?
Ecco, ti sei sparato.
Nigdy nie chybiam.
Aiuto!
Na pomoc!
Mamma!
Mamo!
Una bella lotta, vero?
Tak, dobry połów, biedactwo.
<laughs> Poveraccio!
E tu non ti vergogni di prendertela con un ragazzo così giovane?
Hej ty, nie wstyd wam napadać we dwóch na małego chłopczyka?
È ignobile, principessa lunedì.
To podłe, księżniczko poniedziałek.
Zitta! Non esiteremo di fronte a niente pur di far diventare Sabato re.
Spokój. Nie cofniemy się przed niczym, by wynieść księcia Sobotę na tron.
E ci riusciremo al più presto.
I zrobimy to bardzo szybko. Do boju! Tak jest.
Vai a Batardo.
Broń go, robocie.
Subito! Ah! Oh! Non è leale tirare la corda senza avvertire.
To brzydko ciągnąć za sznurek bez uprzedzenia. Teraz moja kolej. Broń się. Ślicznotka.
Attenta, Tina, ora ci penso io.
Odwagi, Tino. Zaraz ci pomogę.
Mio Dio! È caduto!
Upadł. A teraz kamyczek.
Aiuto!
Ratunku.
Il suono di un flauto.
Słyszę flet.
Viaggiando attraverso il tempo, alla fine sono arrivato, pronto a difendere la giustizia.
Przemierzając czas, ja, obrońca uciśnionych, jestem tu, by bronić sprawiedliwości.
Sono yattodetaman.
Yattodetaman. Moja noga, upuściłem kamyczek. A niech to.
Maledizione!
Prendi!
Broń się.
Ah, questo vuol dire guerra e sarà guerra!
Skoro chcesz wojny, będzie wojna.
Sei troppo stupido e ancora non te ne rendi conto, ogni volta ci ricadi.
Jesteś na to za głupi, choć nie zdajesz sobie z tego sprawy. Znowu wpadłeś. Sam jesteś głupi, głupi, głupi.
Stupido sei tu! Stupido sei tu!
Stupido, stupido!
Stupido! Stupido!
Non sono molto sicuro che tu sei il più forte o no, ma la stuzzico certamente ti ridurrò in polpette.
Nie jestem pewien, kto jest silniejszy, my czy wy, ale na pewno stłukę cię na kwaśne jabłko.
Davvero?
Naprawdę? Jeśli chcesz sprawdzić, kto jest silniejszy, przyjmuję twe wyzwanie, lecz pamiętaj, wrześniu, że pokonam cię twoją bronią.
Accetto la sfida, così scoprirai chi di noi due è il più forte. Ma ti avverto, settembre, che se sarai sconfitto armerò pietà. Tina, mi serve il lucchetto.
Tino, potrzebuję kłódki, tak.
Su, aprite!
Tajemnicą i zaklęciem do przybycia cię zachęcę.
Per vedere nuovi sentieri.
Królu z gwiazd, pokaż nam nowy świat.
Vieni in aiuto, fortuna del...
Przybądź, królu, do pomocy, uczyń wszystko, co w twej mocy.
La terra trema, sbrigati, il superpieno sta arrivando, muoviti!
Drżę. Śpiesz się, gwiezdny król przybywa. Szybko!
Super połączenie między Gwiezdnym Królem a skrzydlatym koniem w cwał.
Così ha inizio la corsa ad ostacoli lunga 10.000 metri tra Yattodetaman con il suo Sagittarius e la zebra della principessa Lunedì.
Tak rozpoczął się wyścig na dystansie 10 tysięcy metrów pomiędzy Jatodetamanem na skrzydlatym koniu a zebrą księżniczki Poniedziałek.
Questa corsa, con i suoi ostacoli come valli e montagne, proverà l'abilità dei due contendenti.
Wyścig ten z terenowymi przeszkodami ma być sprawdzianem zręczności i siły obu przeciwników.
La macchina perdente sarà distrutta.
Maszyna, która przegra, ulegnie zniszczeniu.
Oh, chi perde sarà distrutto.
Nie mogę przegrać, jestem pewna zwycięstwa.
Sei troppo sicuro di vincere?
Zobaczymy, co niesie przyszłość.
Vediamo cosa dice il futuro.
Jestem laleczką przepowiadającą przyszłość.
Oh, che sfortuna!
Co za pech.
ドレミファソラヤレ、どうしてもやられる。
Pronti alla gabbia, via!
Gotowi do biegu? Start!
Per adesso la zebra si sta comportando molto bene.
Jak na razie zebra spisuje się dobrze, jasne.
Certo, tutta la squadra di settembre questa volta è il meglio del meglio.
Obecny oddział września to najlepsi z najlepszych.
Ora è il momento che entri in azione.
Pora przystąpić do akcji.
Pattuglia pronta all'attacco.
Przygotować się do ataku. Jestem kapitanem, słuchajcie mnie. Udamy się w pobliże mety wyścigu i urządzimy zasadzkę na Gwiezdnego Króla. Nie przypuszczacie chyba, że wrócicie żywi. Do ataku!
Ma tutte chiacchiere.
Wszystko na próżno.
Vincere la corsa, ma a che serve?
Wygrać wyścig, jaki w tym sens?
Perdere gli amici, i genitori.
Stracić rodziców i przyjaciół?
Che destino crudele, ma...
Co za okrutny los.
Avete visto come si è comportata la nostra bestia equipaggiata a turbo?
Widzicie, jak się sprawuje nasza turbozebra?
Sagittario è davanti a noi!
Skrzydlaty koń nas wyprzedził.
Non si preoccupi, adesso entrano in azione le mie truppe.
Nie martw się, wprowadzam do akcji specjalne oddziały. Przygotować się do lądowania. Nasz skrzydlaty koń ma bardzo grubą skórę.
Sagittarius ha la pelle assai più dura e resistente della vostra.
È acceso il segnale!
Rakieta świetlna.
Adesso voglio proprio divertirmi.
A teraz się zabawimy. Kapitanie, tu głównodowodzący.
Capitano, qui lo Stato Maggiore.
Rozpoczynamy operację zgodnie z planem.
Procedete come previsto dai piani.
Tak jest, natychmiast wchodzimy do akcji. Są tam. Włączysz, gdy skrzydlaty koń zbliży się do mostu. Jeszcze parę sekund. Nitrogliceryna wysadzi go w powietrze.
Follia pura.
Czysta głupota, ten wyścig nie ma sensu.
È una corsa inutile che risolve 1000 chilogrammi di nitroglicerina.
Co zmieni milion kilogramów nitrogliceryny?
Un bel palazzo.
Cóż, zrobię to.
Sotto con l'operazione Grande Corsa, via!
Zaczynamy operację Wielki Wyścig. Start!
Forza, è una buona occasione per farsela, Sagittarius.
Szybciej, korzystaj z okazji, ruszaj do mety. Już biegną, dobrze. Hej, dokąd idziesz? Wracaj.
Fermatevi!
Zatrzymajcie się.
Serve correre in una vita così vuota?
Co za sens prowadzić dalej tak puste życie.
Fermatevi, siete dei pazzi, tra poco salterete tutti in aria, fermatevi!
Stójcie, głupcy, zatrzymajcie się, za chwilę wylecicie w powietrze. Zatrzymajcie się.
Volete morire? Sarà fatto.
Chcecie umrzeć, proszę bardzo. Do licha, chyba wybrałem durnia na dowódcę.
Maledizione, ho scelto un cretino perfetto come comandante. Ah,
Ehi, un momento, sei mio fidanzato.
Zaczekaj chwilę, to mój narzeczony.
Lo sposerò, avremo dei bambini, la nostra casetta.
Wyjdę za niego. Będziemy mieli dzieci i mały domek.
Oh, saremo tanto felici.
Bylibyśmy tacy szczęśliwi.
Manderemo i figli a scuola internazionale, insegneremo loro l'amore per i fiori, gli animali, così cresceranno sani e buoni.
Żylibyśmy z dala od wojen, szerząc miłość wśród zwierząt i ludzi. By wzrastali w zdrowiu i szczęściu.
anch'io ho una fidanzata, l'ho conosciuta in un viaggio organizzato al villaggio turistico.
I ja mam narzeczoną. Poznałem ją podczas jednej z moich podróży. Jednak umrę, nie mam nadziei.
Morirò, purtroppo non c'è speranza, subirò la dura punizione per tutti i miei errori.
Mym przeznaczeniem było odpokutować za popełnione błędy.
Non potrò farti felice.
Wybacz mi, ukochana, że nie mogę cię uszczęśliwić.
Perdonami, Luglio, mi ero illuso di poterti sposare, ma tutto è inutile, io morirò.
Wybacz mi, mogłem cię poślubić. Teraz już za późno.
Quando la potrò rivedere?
Oddałbym wszystko, by cię ujrzeć.
Non abbiamo scuse, ci siamo comportati male e moriremo.
Nie mamy nic na usprawiedliwienie. Postępowaliśmy źle.
Accettiamo il nostro castigo.
Addio, Luglio!
Żegnaj, Luba.
La giustizia non è un solo punire.
Sprawiedliwość to nie tylko kara.
Io non odio voi, ma i vostri crimini.
Nie cierpię zbrodni, a nie was.
Amate chi vi vuol bene. Siate felici.
Kochajcie swoich ukochanych i bądźcie szczęśliwi.
Addio.
Sta buono, finché non se ne sono andati, non siamo sicuri di vivere.
Siedź cicho. Dopóki nie zniknie, nie jesteśmy bezpieczni.
Evviva!
Hurra!
Siamo giocati, l'ho promosso la storia della mia fidanzata incontrata ai villaggi turistici.
Świetnie zagrałem tę scenkę o narzeczonej poznanej w czasie podróży.
Sei un attore veramente in gamba, ma quando ti sposerai?
Jesteś naprawdę przekonywującym aktorem. A kiedy się żenisz?
Ah, non mi sposerò mai, ambizione.
Nie ożenię się.
L'ho detto solo per commuovere il King Tiger
Mam wielkie ambicje. Mówiłem to tylko, by wprowadzić w błąd Gwiezdnego Króla i skrzydlatego konia.
Mi avete preso in giro.
Oszukaliście mnie, co?
Saru, come mai i miei sandali sono caldi?
Saru, dlaczego moje sandały są ciepłe?
Li ho scaldati io, li ho tenuti nel kimono sotto le piume del Cosmo Pavone.
No cóż, panie, ja je ogrzałem. Włożyłem je pod kimono w pióra pawia kosmosu.
Bravo, sei veramente un ragazzo in gamba e meriti un premio.
Brawo, jesteś naprawdę dobrym chłopcem.
Hai molto coraggio e da oggi sarai samurai.
Należy ci się nagroda. Bądź dzielny, od dzisiaj jesteś samurajem.
Cosa?
Co?
Oh?
Dove sarà il Cosmo Pavone dopo aver aiutato Saru a diventare samurai?
Dokąd udał się paw kosmosu, gdy Saru już został samurajem?
Il Cosmo Pavone è un uccello.
Paw kosmosu to kapryśny ptak. Gdzie będzie fruwał jutro?
Dove volerà domani? Nel futuro o nel passato?
W przyszłości czy w przeszłości?
La macchina del tempo sta ritornando ai giorni nostri, dal lontano passato.
Wehikuł czasu wrócił do teraźniejszości. Gdzie jest paw kosmosu?
Dove sarà il Cosmo Pavone?
Może ktoś z was, przyjaciele, przypadkiem go widział?
Qualcuno di voi, amici, non l'ha per caso visto?